Łatwa w użyciu i niezwykle skuteczna ochrona przeciwko kleszczom i innym groźnym pasożytom zewnętrznym. Advantix Spot-on. W krótkim czasie po aplikacji preparatu na skórę zwierzęcia, substancja czynna pokrywa całą powierzchnię ciała psa, chroniąc go. Kleszcze atakują psa, spadając na jego sierść z włókien traw. W momencie kontaktu ze skórą zwierzęcia pasożyty wchodzą jednocześnie w kontakt z Advantixem. Aktywna substancja działająca na skórze psa wchodzi w reakcję z końcówkami nerwowymi na odnóżach kleszczy, powodując tzw. efekt gorących stóp. Uniemożliwia on kleszczom wczepienie się w skórę ofiary i przeniesienie patogenów. Czując się jak na rozżarzonych węglach, kleszcze tracą koordynację i starają się jak najszybciej opuścić niedoszłego żywiciela. Advantix nie tylko nie pozwala na zagnieżdżanie się kleszczy w skórze, ale również doprowadza do ich śmierci. Pies pozostaje nieświadomy zachodzących procesów i może nieprzerwanie cieszyć się odkrywaniem nowych przestrzeni, będąc jednocześnie doskonale chronionym.